Jest. Uuu. Hej ławica, witam was w wiosennej aurze z nad rzeki, takiej nizinnej, niezbyt dużej, niezbyt małej. <laughs> Dzisiaj skupimy się na temacie, jak złowić jazia na spinning, czyli rybę, która nie jest najprostsza do przechytrzenia na tą metodę połowu. Jest to niby białoryb, taka ryba spokojnego żeru, a jednak potrafi reagować na przynęty spinningowe, takie jak na przykład małe obrotówki, małe woblery, małe gumki. Dzisiaj o tym gatunku opowiem, bardzo ciekawym gatunku, który uaktywnia się wiosną. Jest. Ale przygramoli. Mamy jazia na spinning, na woblerka. Pięknie. Ło, ale kaban. No i mamy życiówkę jazia na spinning. czterdzieści sześć centymetrów. Pięknie. No i mamy pięknego jazia na spinning, na woblerka. O to chodzi. Życiówka czterdzieści sześć centymetrów na spinning. Bo na federka złapałem nieco większego w tamtym roku. pięćdziesiątkę. No zmykaj wariacie, ale grubiutki jazik. Słuchajcie, żeby złowić jazia, to najważniejszą rzeczą jest, żeby wybrać dobrą porę. Nie chodzi mi o porę dnia, a o porę roku. Wiosną te ryby są mega aktywne. Dlaczego? Dlatego, że mają w tym okresie tarło. Jazie trzeba łowić przed samym tarłem lub po samym tarle, dlatego że są wtedy najłatwiejsze do złowienia, są bardzo agresywne i przede wszystkim są bardzo głodne. I nie tylko pobierają kukurydzę czy ziarnko grochu, ale też bardzo chętnie atakują przynęty spinningowe. Tarło odbywają w okolicach połowy kwietnia, nawet końcówki maja. Dlatego jeśli chcecie złowić swojego pierwszego jazia na spinning, to skupcie się raczej na wiośnie, na tej porze roku, bo po prostu wtedy są jazie mega aktywne i dużo łatwiej będzie wam je złowić. Gdzie takich jazi wiosną szukać? Słuchajcie, białoryb, nie tylko białoryb, drapieżniki wiosną ustawiają się na płytkiej wodzie. Większość gatunków w tym okresie ma tarło, tarło odbywa się na płytkiej wodzie i przed przystąpieniem do tarła te ryby po prostu zbierają się w takich miejscach, kumulują i jeszcze jesteście w stanie je złowić. I nie tylko jednego jazia, bo kilka.
Mamy rybę na obrotówkę Sefcio. Tylko nie wiem, czy to nie będzie szczupak. Oż cholera. Ale kurde, silny. Czupakabra. Tak jak myślałem. Dobra, spadaj ty czupaku jeden. Nie chcę cię już więcej <laughs> widzieć. Jest. Mamy jazia. Kolejny. Na obrotówkę od Sefcio Fisherman. O, ten to jest piękniutki. Zobaczcie, jaki piękny. Jest. Uh, przykotłował nieźle. Ale ten już nie jest taki gruby jak poprzedni. No dobrze, ale jeśli mowa o płytkich miejscach, to zapewne jesteście ciekawi, gdzie takie miejsca znaleźć. Za zakrętami rzek często się wypłyca, właśnie jakieś zalane trawy wystają z nad wody. Na przykład ta wysepka, na której sobie tutaj nagrywam dzisiaj yy, i położyłem na niej też aparat, jest w okresie, kiedy naprawdę jest bardzo wysoka woda zalana. I tutaj bym się spodziewał jazi właśnie, bo jazie lubią zatopione trawy, jazie lubią jakieś okolice mostów, wypłycenia właśnie, jakieś kamienie w okolicy, ale przede wszystkim bardzo lubią trawę. Na niej Też ikrę, czy na jakichś roślinach po prostu podwodnych. A teraz odpowiemy sobie na kolejne ważne pytanie, na co złowić jazia na spinning. No i tak jak na samym początku materiału wspomniałem, możecie łowić na małe obrotówki, mi się sprawdzają fajne obrotówki Sewek Fishing Factory, mojego kolegi serdecznego, który zajmuje się rękodziełem, tworzy te obrotówki. Macie do jego Instagrama link w opisie filmu. Natomiast też oczywiście działają Aglie z Mepsa, działają e, różne obrotówki, które po prostu dobrze się kręcą przy powolnym zwijaniu. Pamiętajcie, czasem warto dołożyć do tej obrotówki, zapłacić nieco więcej, ale żeby jednak kręciła się tak jak należy i bez żadnych oporów, żeby po prostu szybko startowała po pociągnięciu kija, a niektóre obrotówki te tańsze mają problem z wystartowaniem, bardzo mocno trzeba szarpać tym kijem, a my chcemy mieć sytuację ułatwioną. W przypadku jazi bardzo wolno prowadzimy przynętę, ale o tym potem. No i oczywiście woblery się sprawdzają. Ja na tym filmie złowiłem jazia właśnie na woblera z Jacksona, co widzieliście wcześniej. Sprawdzają się na jazie też przynęty gumowe. O ile w tym filmie nie złowiłem żadnego jazia na przynętę gumową, o tyle nagram jeszcze kolejny film, mam nadzieję, jazie na żaby, bo bardzo lubią też jazie jeść żaby w okresie, gdy są takie małe żabki na tafli wody. Wiosną to się właśnie dzieje. To wtedy jazie bardzo chętnie atakują takie przynęty i też jest piękne łowienie. Także podsumowując, wszystko co jest małe, takie do pięciu centymetrów, jaź jest w stanie wsysnąć. Dosłownie wszystko, co rusza się i jakkolwiek przypomina jakieś żyjątko w wodzie. W międzyczasie wyświetlały Wam się w przebitkach przynęty, na które łowiłem jazie w ubiegłych latach. Linki oczywiście też na górze Wam się co jakiś czas wyświetlają do filmów, gdzie łowiłem jazie z powodzeniem. Nawet kiedyś złapałem na rzece Pilicy jazia czterdzieści jeden centymetrów na bardzo dużą przynętę, więc to jest taki wyjątek od reguły, bo na y, kata takiego dużego, oj, znowu tam po drugim brzegu fajnie się pokazuje ryba, aż żałuję, że muszę do Was gadać, a nie łowić. Nie, no oczywiście żartuję. Bardzo lubię się dzielić wiedzą z wędkarzami młodszymi lub też mniej doświadczonymi, bo niektórzy wędkarze młodzi w ogóle spędzają bardzo dużo czasu nad wodą i nie jednego starego wędkarza potrafią wiedzą, e, że tak powiem, <laughs> zaorać wędkarską i praktyką. Oczywiście to jest wyjątek od reguły, bo jednak starsi wędkarze mają dużo więcej doświadczenia. Chciałem Wam powiedzieć o prowadzeniu przynęty. Słuchajcie, wolno prowadzimy przynętę, jakimś wachlarzem, na pewno też schodzimy obławiając, bo mówimy dzisiaj o rzecznych jaziach w ogóle, chciałem zaznaczyć, o jaziach z rzeki, więc jeśli łowicie jazie z rzeki, idziecie w dół rzeki, obławiacie rzekę pod nurt, zwijacie przynętę pod nurt, więc robicie to jak najwolniej. Tak naprawdę ten nurt sam Wam ustawi czasem przynętę tak, żeby jaź ją miał pod pyskiem. Jeśli znacie wodę, rzekę i ją poznajecie regularnie, wyciągacie wnioski, gdzie te jazie się pokazują na wodzie, bo też w okresie wiosennym często je widać na powierzchni, zwłaszcza w słoneczny dzień. W ogóle polecam Wam łowić jazie w słoneczne dni, wtedy lepiej się czyta wodę, łatwiej zobaczyć tą rybę. Warto też mieć okulary polaryzacyjne, bo wtedy Wam nic nie umknie i każdy spław ryby, czy też zbiórkę z powierzchni będziecie widzieć.
No i musicie też reagować. Jak jazie nie pokazują się na powierzchni, szukacie je bliżej dna. Z kolei jak widać jakieś spławy, jakieś zbiórki, no to szukacie przynęt takich płytko schodzących. Ja na przykład widziałem, jak się jazie pokazują i zakładałem małe przynęty, które płytko schodzą, czyli wobler lub też yy, obrotówkę właśnie od Sefcia. I fajne są obrotówki, bo możecie je prowadzić wysoko, możecie je prowadzić nisko przy dnie. To już jest taka uniwersalna przynęta, którą w zależności od tego, jak poprowadzicie, to macie szansę właśnie złowić na nią rybę. Jest. Uuuu. Przyfasolił. Albo jaź fasola. Jest. O kurde. Ale biorą fajnie. Trzeci. Ten może być największy. No ten jaź jest największy dzisiaj. czterdzieści osiem centymetrów. No i bardzo duża rada, po prostu prowadźcie te przynęty jak najwolniej, obławiajcie rzekę w dół. Jeśli łowicie na gumy, to możecie iść co prawda w górę rzeki, no ale jednak z reguły, żeby wolniej zaprezentować, to idziecie w dół rzeki, obławiacie rzekę w dół. Jeśli chodzi o wędki, jakie stosujemy na jazie, no to ja akurat mam tutaj nietypową wędkę. Jest to Ul Control z marki Spro, metr osiemdziesiąt do czterech gramów. Wędka bardzo krótka, ale do łowienia na małych rzekach, bądź też brodząc, wystarczająca. Dosyć miękka, więc jazie z niej nie spadają. Wędki jaziowe, jaziowo-kleniowe, tak to nazwijmy, bo to bardzo podobnie się łowi te gatunki, chociaż klenie nieco inaczej, ale o tym też kiedyś zrobię materiał, jak złowić klenia. Dzisiaj skupmy się na jaziach. W każdym razie potrzebujemy wędki, która ugina się parabolicznie, która amortyzuje pierwsze zrywy ryby, która po prostu powoduje, że fajnie pracuje kij pod obciążeniem jazia, która też dzięki temu sprawia, że ten jaź z kija po prostu nie spada, nie odbija się podczas brania. Kołowrotek, no jakiś mały, bo tutaj też używamy cienkie plecionki zero zero sześć, zero zero osiem. Możecie też łowić jazie na żyłki, wtedy używamy też cienkich żyłek zero szesnaście, zero osiemnaście. Ja wolę na plecionkę łowić, lepiej czuć po prostu prowadzenie przynęty, jak i sam moment brania. Ale jeśli łowicie na plecionkę, to w przypadku plecionki trzeba dowiązać fluokarbon. Ja tutaj mam odcinek taki metrowy i to jest fluokarbon zero dwadzieścia. Można łowić jeszcze delikatniej, ale jak widzieliście, ja łowię te jazie dosyć dużych rozmiarów, dosyć silne są te ryby, więc raczej sięgam po fluokarbony dosyć e, grube. Natomiast można łowić zero osiemnaście, zero szesnaście. No zero szesnaście to już troszeczkę szalony fluokarbon, bo w przypadku naprawdę dużego jazia to może go po prostu porwać. Na pewno jak macie łowisko, gdzie jest dużo szczupaków, to czasem warto jednak zastosować wolfram. Wtedy wam ryba nie odcina tej przynęty, wtedy też się nie denerwujecie, że straciliście jakiegoś fajnego woblera. Ryba nie cierpi, wędkarz nie cierpi, A i jazia jesteście w stanie na wolfram złowić. Co prawda troszeczkę jest ciężej, bo on to widzi ten wolfram, ale jak jest aktywny, zwłaszcza w środku dnia, kiedy słońce grzeje, to nawet ten wolfram mu nie przeszkadza, to wam gwarantuję. Sam trafiłem kilka jazi z wolframem, spokojnie da się tak łowić. No i ostatnim tak naprawdę też również ważnym elementem zestawu jest agrafka. Ja używam agrafek typu Quick Snap, czyli takich świńskich ogonków, za których pomocą zakłada się przynętę bez zapinania, bez odpinania, bez zbędnego po prostu pierdzielenia. Myślę, że takie quick snapy czy z Dragona, czy z Mikado to jest najwygodniejsza opcja dla nas wędkarzy spinningowych, którzy chcą szybko wymieniać przynęty. W razie gdy jaź nie reaguje na przykład na obrotówkę, to warto założyć woblera, coś bardziej imitującego robaka. Wtedy jakieś różne przynęty trzeba kombinować, jeśli jazie nie żerują, aż się do nich dobierzecie. Ja tak miałem pewnego dnia, że wybrałem się właśnie na jazie szybko przed pracą. E, chciałem gdzieś przechytrzyć tego jazia po prostu bardzo mocno. Co jeszcze mi przychodzi do głowy w łowieniu jazi? Na pewno też pora dnia jest poniekąd ważna. Starajcie się wiosną, kiedy jeszcze temperatury nie sięgają ponad dwudziestu stopni, po prostu wybierać takie dni słoneczne e, lub też w południe łowić, właśnie kiedy to słońce jest widoczne. Jazie jednak lubią słoneczko, gdy widzą po prostu <laughs> jakieś słoneczne promienie, od razu stają się bardziej aktywne. To już jest sprawdzone, e, potwierdzone przez naukowców, potwierdzone przez Fifena i przez innych dużo lepszych wędkarzy. Po prostu jazie lubią słońce. Wtedy też żerują bliżej powierzchni, czy też wyżej po prostu w toni. No i w zasadzie, jak mi jeszcze coś kiedyś przyjdzie do głowy, jak złowić jazia, jak jakieś cenne rady przyjdą mi po prostu następnym razem, to dogramy drugą część, jak złowić jazia. Teraz natomiast myślę, że wszystkie najważniejsze informacje Wam przekazałem. E, dziękuję bardzo, że dotrwaliście do końca. E, no i życzę Wam oczywiście samych takich wielkich jazi. Ja w tym filmie pobiłem swoją życiówkę jazia. czterdzieści osiem centymetrów. Przepiękna, przesilna ryba, e, która była typowo przed tarłem, bo była taka szorstka. W ogóle jak poznać, że jaź jest przed tarłem? No jest taki szorstki, właśnie te jego łuski są szorstkie w dotyku, więc on ma taką swoją wysypkę, leszcz ma takie kropki śmieszne, które widać, od razu rzucają się w oczy. Po jaziu natomiast e, czuć po prostu, jak go dotykacie, że jest szorstki. A po tarle już ta szorstkość, że tak powiem, znika. Także takie buty. Dziękuję jeszcze raz za obejrzenie do końca. Zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało i piszcie w komentarzu, jaki byście chcieli zobaczyć poradnik następny. Jak złowić jaki gatunek. Wybierzcie sami gatunek, ja postaram się podejść fachowo do tematu i przechytrzyć jakieś piękne ryby, a przy okazji nagrać poradnik, jak złowić konkretny gatunek wybrany przez Was. Oczywiście bardziej drapieżniki nas tu interesują, bo jednak w białorybie nie jestem aż taki silny, powiedzmy, jak w spinningu, gdzie znam troszeczkę już te ryby, gdzie spędziłem naprawdę wiele czasu nad wodą, wiele godzin, żeby po prostu poznać zwyczaje tych naszych drapieżników. Jaź akurat taki typowy drapieżnik to nie jest, ale da się go również złowić na spinning, już poniekąd wiem jak, co potwierdziłem w tym filmie dużymi rybami, że tak skromnie powiem. <laughs> A teraz życzę Wam połamania kija i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Sayonara!